Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. W tym nagraniu pragnę poruszyć temat głosu duszy naszej w nas. Na pewno zauważyłaś już nie jeden raz, że bardzo często prowadzisz dialog w sobie, z sobą, swoim niższym ja, swoim ego, albo z jakąś raną w sobie. Na pewno też zauważyłaś lub zauważyłeś, że też głęboko w tobie często dokańczasz niedawno prowadzoną rozmowę albo przygotowujesz się już w duchu na jakąś, która stoi przed tobą, którą wiesz, że będziesz prowadzić niedługo. Dlaczego tak jest? To jest dlatego, że duch nasz, to co żyje przez nasze myśli, przez nasze uczucia, przez nasze przekonania, wiarę, to co się wyraża w nas i przez nas, przez nasze ciało i w naszym ciele. Ten duch jest połączony z duchem tego życia, z wszystkimi cząstkami w nas i z tym, co jest wokół nas. I w zależności od tego, jakie połączenie jest teraz aktywne, czy z nami, czy z tym światem wokół nas, ten duch wyraża. A czasami nawet sam się uaktywnia, bo podświadomość która wie, co nas czeka, albo jeszcze przeżywa to, co było. Bo coś nie jest uwolnione, nie jest tak zamknięte, jakby to dusza chciała, albo było dobrze. Wraca to. I duch nam to podpowiada. Ale wracając do głosu duszy naszej, kiedy umiemy go słyszeć, a kiedy nie? On, ta dusza nasza, głęboko w nas, ona w sobie zawsze na nas czeka. I jak to jedna kultura opowiada w starej historii, jak anioł tu schodził na ziemię. Ta anielska nasza dusza to, to ta anielska dusza wraz z aniołami, które prowadziły go, nałożyła palec na usta, aby ten głos duszy naszej przycichnął, aby wszystka różna prawda, ta bardziej oddalona od duszy tego życia, od tej naj, najwyższej prawdy, żebyśmy mogli ją usłyszeć. I tak jest w nas dusza, ten głos naszego najwyższego ja, ten głos tego wiecznego światła duszy naszej, głos tego, tego anioła, pamiętającego prawdę nieba w nas. Ten głos żyje i w ciszy czeka, w ciszy, gdyż nie będzie się narzucał, nie będzie chciał innych przegłuszać. On czeka, abyśmy zechcieli zaprosić go do naszego życia, abyśmy zapragnęli zrobić miejsce.
Mu w nas i w naszym życiu. Głos duszy naszej umimy w nas, nie tylko jako słowa, ale też przez uczucia, przez to uczucie, tak, to jest najwyższą prawdą bez wątpienia w nas. Ta dusza umie nam podpowiadać, ale dopiero wtedy, gdy wszystko inne w nas ucichnie. I to najważniejsze jest wiedzieć, że dojście umimy do tego najjaśniejszego światła, pełne niebiańskiej prawdy. Światła, gdyż wyraża najwyższą świadomość. Niebiańskie dlate, dlatego, że dusza umie nam podpowiadać tą najwyższą prawdę o nas i o duszy naszej. Dusza umie być otulona wieloma warstwami cienia. Może też być tak mocno otulona cieniem, że, że nie umiem, nie umiemy jej widzieć. Ale tylko wtedy, gdy pozwolimy sobie, mówię my, bo czy to ty, czy ja, czy każdy inny, każdy tu się z tym zmaga. Gdyż schodząc tu, ta dusza pełna światła zacichła, żeby wejść w te przestrzenie świadomości, żeby móc tu stać się cząstką tego życia, dlatego zacichła i przyjęła tą świadomość, te różne warstwy prawdy, jako to, czym życie żyje. Są dusze, które nie umiały zapomnieć, które Przyjmowały tą prawdę, ale w środku czuły, że jest coś innego. Albo jest inaczej. Niektóre mają wyraźniejszą, inne mniej wyraźniejszą pamięć. Ale to jest nieliczny procent. Dlaczego tak jest? To jest dlatego, że ta dusza, która pamięta bardzo, ale na pewno bardzo długo, żyła w tamtych przestrzeniach i nawet schodząc nie umie zapomnieć. A te dusze, które często schodziły w te niższe poziomy świadomości, w długiej przestrzeni czasu zapomniały tej wyższej prawdy w sobie uczucia. Ale każdy, każdy zszedł z darem wolnej woli. I tylko dzięki temu woln- daru wolnej woli w nas, ty, ja, jak i każdy z nas, ma możliwość tej głębszej prawdy się doszukiwać. I tylko wtedy, jak zaczniemy jej szukać, jak zaczniemy ten głośny głos naszych ran, naszych lęków, naszego ego, naszych traum puszczać. Nie, żeby ich nie słuchać, tylko jeśli pozwolimy sobie głębszą prawdę, która się za nimi kryje, nie tą, którąśmy odkryli, tylko jeszcze głębszą, rozpoznawać, będą wszystkie te głosy ucichać, aż utorujemy sobie w nas ścieżkę do duszy naszej. Mówię my, gdyż widzę, że to ważne jest dla każdej duszy. I niektórzy, na pewno do nich należysz też ty, znają te ścieżki.
Do duszy w sobie. I im więcej uwagi zwracamy, ja, ty, jak i każdy z nas, kto tu żyje, na ten głos wewnętrzny w sobie, tym mocniejsza jest więź, tym więcej czujemy, tym wyraźniej umie nas dusza nasza, ten żywy anioł w niej, który pamięta to niebo w sobie, tym wyraźniej będzie umiał w nas zamieszkać i nam podpowiadać, podpowiadać to, co jest najcenniejsze dla duszy naszej i co budzi światło tej wyższej prawdy w nas i co się kryje za każdym cieniem. Nie zawsze wyraźnie umimy słyszeć jego odpowiedź, gdyż ona może być od tej, którą sobie umimy wyobrazić lub umimy przyjąć, jeszcze bardzo odległa. Dlatego rozwój powstaje tej wyższej świadomości. Na początku wolno, ale są momenty, gdzie umie nam prawda się pokazać, gdzie zaczynamy dostrzegać całkiem inaczej świadomość. I na pewno przeżyłaś już coś takiego. I ufam, jak i życzę każdemu z nas, tobie, mi, każdemu, kogo znamy, żeby przeżył jak najwięcej te momenty, abyśmy, ty, ja i każdy z nas, umiał odkryć ten głos duszy w swojej, który cicho mówi do nas i umie nas jak najlepsza nawigacja ścieżkami wdzięcznego serca i wdzięcznej duszy przez to życie prowadzić.
Ufam, że tymi słowami umiałam Cię zmotywować jeszcze świadomiej otwierać na tą ciszę, za którą kryje się głos duszy naszej w nas, abyś Ty coraz wyraźniej i z głębszą lekkością umiała korzystać z tego drogocennego skarbu, który jest w Tobie, we mnie i w każdym z nas. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Ewa.